No dobra, trzeba się znowu przywitać. No i super. No to co, rozpoczynamy kolejny odcinek. Już czwarty w tym roku i czwarty w trzeciej serii. Bo lecimy trzecią serię z moimi figurkami. Oczywiście wszystkie te figurki już były na moim kanale, czy to raz, czy to dwa razy, ale tym razem postarałem się coś budować, coś do nich dobudowywać. Stworzyć jakąś scenkę, aby było troszkę ciekawiej, troszkę inaczej. Tam potem też od razu oczywiście to pokazywanie, jak można bawić się klockami, wymyślanie jakichś takich elementów. Ja tutaj buduję tylko na jednej płytce, która ma sześć na osiem stóp, więc staram się tylko na niej budować. Ale nie jest to takie proste dla niektórych na pewno, ale można sobie tu trenować. To jest chyba najważniejsze przy budowaniu i zabawie z klockami, gdzie możemy sobie trenować. I dzisiaj mamy fanów Star Warsów, a to taką małą właśnie dioramkę i taką budowlę na płytce. Jak mamy tu jakąś tam ścianę, jakąś początku drzwi, no i dwie figurki, które sobie zbudowały jakiegoś droida, jakiś pojazd. Nie wiem, wymyśliłem taki śmieszny, ee, taki mm, najmniejszej liczby klocków, bo mamy tutaj e, kółka, jeden klocek i na górze takie jakby światełko. Hmm? Tak to się właśnie prezentuje. No może od strony drzwi. Zapukamy. Łuk, zapraszamy. Także tak to właśnie sobie się prezentuje. Mamy tutaj oczywiście pilota zdalnie stero-, do zdalnie sterowania, ale oczywiście jest to element, który najczęściej występuje jako krótkofalówka. Także tak on się prezentuje. No i mamy właśnie kolejną taką e, scenkę, kolejny element pod moimi figurkami. Figurki oczywiście e, torsy w zasadzie pochodzą z serii Star Wars. E, tak to jest chyba z pilota, jeżeli do-, dobrze pamiętam. Mm, e, ale można sobie przejrzeć, zawsze zaglądać na Bricklinku. E, można sobie tam znaleźć dokładniejsze informacje i tym się e, posłużyć e, i wiedzieć dokładnie, na czym to wszystko polega. I taka kolejna zabawa, mm, takie budowanie właśnie e, z klocków, której mm, rzeczywiście e, daje bardzo dużo frajdy. W klockach można bardzo dużo spędzić czasu, nawet nie wiedzę, czy czas ucieka, a można przy nich robić bardzo dużo i wiele rzeczy. To chyba nie muszę ani przekonywać, ani też chyba o tym aż tak bardzo mówić. Mm, mówić. Ja swoje figurki dla przypomnienia, jeżeli ktoś nowy mnie ogląda, tworzę sobie od podstaw, czyli najpierw tułowia, bo zbieram głównie torsy, a potem doczepiam elementy, takie jak główki, nogi, albo zmieniam też kolor ramion, bo mam drugą e, taką samą parę, ale ramiona są już w kolorze, kolorze białym. Zresztą ta figurka z tyłu przedstawiająca mnie jest w takiej samej sytuacji. Jest tors, mam jeszcze jedną parę z tym torsem, ale właśnie z innymi kolorami ramion. Tutaj mam akurat kolor biały, a w oryginale jest też kolor tanowy. Nie też, tylko jest kolor yy, tanowy. No cóż, ja zapraszam jak najczęściej na swój kanał, do przeglądania kanału, do dyskusji, do oceniania, do subskrypcji. No i odpowiedzieć na pytanie, jak wy rozumiecie, co ja mówię, czy rozumiecie, co ja mówię, bo to też jest istotny element, aby mógł wam przekazać w jak najlepszej formie. Eee, oczywiście odcinki czasami będą troszkę bezsensowne, troszkę bardziej takie ciekawsze, ale zawsze cel jest taki, aby pokazać parę figurek, które posiadam. Dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego.